Bezpieczne żywienie. Uwaga! Cukry dodane.
Cześć. Nie jadłem śniadania i koniecznie musiałem coś przekąsić. Ale właśnie przeczytałem w internecie, że takie rozwiązanie, żeby zjeść na szybko batona, nie jest zbyt zdrowe. Ostatnio często słyszę o tym, że mamy jakąś epidemię cukrową w żywności. Też o tym słyszeliście? Myślałem, że ten temat jest trochę wymyślony, trochę wykreowana sprawa. Ale chyba niestety to jest poważny problem.
Węglowodany to szeroka grupa związków będących jednym z podstawowych składników odżywczych w naszej diecie. Stanowią podstawowe źródło energii dla pracujących mięśni, mózgu i narządów wewnętrznych. Węglowodany, potocznie zwane cukrami, są związkami mającymi pochodzenie roślinne. Dzielimy na proste i złożone. Z żywieniowego punktu widzenia istotny jest podział węglowodanów na przyswajalne i nieprzyswajalne przez człowieka. Te przyswajalne są trawione i wchłaniane przez organizm i biorą udział w metabolizmie komórkowym i stanowią podstawowe źródło energii. Przy czym warto dodać, że węglowodany przyswajalne są głównym źródłem energii dla organizmu, jednak w niewielkim stopniu mogą być magazynowane, zajmując około 1% masy naszego ciała. Gdy potrzeby energetyczne organizmu zostaną zaspokojone, nadmiar węglowodanów będzie przekształcony i odłożony w tkance tłuszczowej. Natomiast nieprzyswajalne węglowodany są nietrawione i niewchłaniane przez jelito cienkie. Mowa tu o błonniku pokarmowym, który odgrywa ważne funkcje szczotki fizjologicznej. Ułatwia wydalanie toksyn z organizmu. Błonnik jest ponadto pożywką dla naszej cennej mikroflory jelitowej. Węglowodany naturalnie występują w roślinach. Glukozę i fruktozę możemy znaleźć w owocach i warzywach, przetworach owocowych i warzywnych oraz miodzie. Najwięcej cukrów znajdziemy w winogronach czy bananach. Poza węglowodanami występującymi naturalnie w pożywieniu wyróżnia się też cukry dodane, czyli takie, które dodawane są w procesie produkcji. Cukier biały lub brązowy, miód, syrop glukozowo-fruktozowy, syrop wysokofruktozowy.
Przetworzona żywność o największej zawartości cukru dodanego to wyroby cukiernicze, czyli np. cukierki, owoce kandyzowane, chałwa, wyroby z ziarna kakaowego, pieczywo cukiernicze, herbatniki, wafle. Słodzone napoje, które zawierają również substancje aromatyczne i konserwujące oraz barwniki. Alkohol, czyli puste kalorie i potężna dawka cukru. Sosy, głównie sosy sałatkowe, ketchup czy marynaty, również zawierają cukier. W 100 gramach chałwy jest 15,8 gramów cukru, w 100 gramach sezamek 31 gramów, a w 100 gramach czekolady aż 62,6 gramów. W coli jest 10,9 gramów cukru na 100 ml, a w napojach energetycznych 11 gramów. Na 100 ml gęstego soku owocowego z jabłek lub marchwi mamy 10 gramów cukru. W jednej szklance alkoholu może znajdować się aż 7 łyżeczek cukru. W keczupie mamy go 27,5 grama na 100 gramów, a w sosie barbecue aż 30 gramów. Dlatego ważne jest czytanie etykiet na produktach spożywczych i świadome ograniczenie spożywania przetworzonej żywności. Wyniki badań wskazują, że wysokie spożycie przetworzonej żywności bogatej w cukier rafinowany prowadzi do otyłości, cukrzycy i wielu innych chorób cywilizacyjnych.
Widzicie, to wcale nie jest taka błaha sprawa. Pamiętajcie, że zdrowe żywienie, szczególnie w waszym wieku, wymaga świadomości i w praktyce prowadzi do mądrych nawyków żywieniowych. Posłuchajcie eksperta, jakie mogą być negatywne skutki nadmiernego jedzenia cukru.
Zarówno długotrwały niedobór, jak i nadmiar węglowodanów w diecie jest niekorzystny dla zdrowia. Zbyt niska podaż węglowodanów w diecie może skutkować stanami hipoglikemii, czyli niedocukrzenia, co jest bardzo groźnym zjawiskiem dla organizmu. Z kolei nadmiar spożywanych węglowodanów może powodować przewlekłe choroby, zwłaszcza próchnicę, nadwagę, otyłość, insulinooporność, zespół metaboliczny, a nawet cukrzycę drugiego typu. Należy wymienić również nowotwory czy niealkoholowe stłuszczenie wątroby. W ostatnich latach spożycie cukru dodanego bardzo wzrosło i okazuje się, że najwięcej cukru wypijamy, niestety dieta, w której częstymi produktami są napoje słodzone, wyroby cukiernicze, słodycze, sosy, a w dodatku jeszcze niska aktywność fizyczna, to wszystko razem prowadzi do otyłości.
A ta jest punktem wyjścia do wielu innych chorób.
Cukier zawarty w napojach gazowanych to prawdziwe zagrożenie. W jednej butelce lub puszce zawarte jest nawet 6 łyżek stołowych cukru. W dodatku są to cukry nieprzetworzone, bez żadnych wartości odżywczych. W połączeniu z konserwantami i innymi chemicznymi dodatkami jest to prawdziwe zagrożenie dla zdrowia. W czasie trawienia tych substancji organizm traci dużo cennych witamin. Chociaż cukier może spowodować gwałtowny przypływ energii, po nim następuje jeszcze silniejszy i szybszy spadek sił. Można odczuwać permanentne zmęczenie, brak sił witalnych, problemy trawienne.
Zgodnie z zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia cukry proste nie powinny przekraczać 10% energii, a cukry dodane 5%, zarówno dla osoby dorosłej, jak i dla młodzieży. Przy średnim zapotrzebowaniu kalorycznym dla osoby dorosłej na poziomie 2000 kilokalorii będzie to około 200 kilokalorii, czyli 10 do 12 łyżeczek białego cukru, bo jedna łyżeczka to około 20 kilokalorii. Pamiętajmy, że potrzebujemy węglowodanów. Nie wolno nam z nich zrezygnować. Niedostateczna ilość węglowodanów może powodować różnorodne problemy zdrowotne, ale musimy wiedzieć, które z nich dla nas są dobre. Nastolatkowie, młode osoby często pod wpływem presji otoczenia odchudzają się dość nierozsądnie. Ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie produktów z cukrami dodanymi jest świetnym początkiem zdrowia i dobrej sylwetki. Po treningu i dużym wysiłku również warto jeść cukry, ale w postaci całych owoców, a nie soku owocowego, czy czekoladowego wafelka lub napoju energetycznego.
Nie wiem jak wy, ale ja jednak trochę zmieniłem swoje nastawienie do żywienia. Zdecydowanie mniej tego cukru będę jadł. A wy? Mam nadzieję, że tak. Ja przerzucam się na słodkie jabłka.
Wymień cukry dodane, czyli takie, które dodawane są w procesie produkcji.
Cukier biały lub brązowy, miód, syrop glukozowo-fruktozowy, syrop wysokofruktozowy. Który z wymienionych produktów jest źródłem największej ilości cukru dodanego w 100 gramach? Ketchup, Coca-Cola, sok owocowy. Ketchup. Ile, zgodnie z zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia, powinny stanowić w diecie cukry dodane? Powyżej 5%, poniżej 5%, poniżej 3%. Poniżej 5%.